Witam wszystkich serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę powiedzieć na temat suplementów z kolagenem. Eee, los tak chciał, że ostatnio na Instagramie zauważyłam ogromną ilość e, reklam, e, tak zwanych Instastory, które są sponsorowane, a propos właśnie różnego rodzaju e, suplementów z kolagenem. No jest tego po prostu taka ilość, że stwierdziłam, że skoro jesteście bombardowane, bombardowani z każdej strony e, wiadomościami kupcie to, kupcie to, rzeczywiście jest to warte swojej ceny i czy w ogóle warto jest się faszerować tym kolagenem. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Tak jak powiedziałam, e, naprawdę na Instagramie przez ostatnie dwa tygodnie, co otwieram jakieś Instastory, kogoś bardziej, jakieś blogerki, aktorki, cokolwiek, wszyscy piją kolagen, wszyscy piją kolagen i po prostu zachwalają, zachwalają. No i tak powiem Wam szczerze, że podeszłam do tego tematu bardzo sceptycznie. Ja Wam już, ja Wam już mówiłam, wydaje mi się, że Wam mówiłam, że ja em, skończyłam, em, robiłam swoją magisterkę na Wydziale Farmaceutycznym na Uniwersytecie Medycznym i los tak chciał, że pamiętam jak dziś, na farmakologii, jak jedna z pań doktorantek powiedziała nam a propos suplementów, że tak naprawdę tutaj pierwsze badania mają wykazać, że dany suplement nie jest szkodliwy w żaden sposób, a nie, że tak naprawdę działa. Ja od tego, od tego czasu mam jakąś taką straszną awersję do suplementów i raczej w ogóle się nie suplementuję niestety. Ehm, mój mąż za mną gania z jakimiś tam tabletkami, suplementami, e, witaminami i tak dalej, ale ja to zapominam sama o tym. Niemniej jednak ten kolagen tak chodził mi po głowie od dłuższego czasu i stwierdziłam, że po prostu poszukam trochę badań typowo naukowych na ten temat, czy jest rzeczywiście warto ten kolagen przyjmować. Wszystkie badania, wszystkie artykuły, na podstawie których nagrałam ten filmik, oczywiście podlinkuję Wam na dole w opisie, jeżeli chciałbyście się zapoznać. Ja szukając różnych artykułów zazwyczaj korzystam z, z Google Scholar, to jest taka platforma, gdzie ona Wam wyszukuje tylko i wyłącznie artykuły, nie są to żadne strony typu Onet, W P i tak dalej, jakieś artykuły pisane przez Panie Dobra Rada, tylko to są rzeczywiście artykuły, które są pisane przez naukowców i są opublikowane w różnego rodzaju piśmiennictwie, piśmie, piśmiennictwie profesjonalnym. Więc tyka, takimi właśnie em, materiałami będziemy się wspomagać. Ogólnie pokrótce kolagen. E, kolagen jest to białko, które jest jednym z głównych e, składników budulców macierzy zewnątrzkomórkowej e, tkanek łącznych u ssaków. Co to znaczy? <laughs> Znaczy to to, że tak naprawdę kolagen wchodzi w Jest budulcem większości naszych tkanek. Tkanki chrzęstno-stawowej, skóry właściwej, mięśni i tak dalej, i tak dalej. Rodzajów kolagenu jest naprawdę dużo i coraz to odkrywają naukowcy nowe rodzaje kolagenu. My oczywiście nie będziemy opisywać sobie wszystkich tutaj, bo to jest bez sensu. Ja się skupię głównie na kolagenie typu pierwszego i czwartego, dlatego jest to kolagen, który jest w większej ilości też właśnie obecny w skórze właściwej. I tutaj właśnie wjeżdża nasz model Pan Skóra, który jest ze mną po to, żeby Wam tłumaczyć bardziej tak naocznie niektóre sprawy. Słuchajcie, mm, dlaczego kolagen jest taki ważny, jeżeli chodzi o naszą skórę? Ponieważ ja tutaj będę się bardziej em, skupiała na takim kolagenie em, beauty, czyli o, na tych preparatach, które są przeznaczone właśnie do budowy, do odbudowy skóry, włosów, paznokci, ale tak naprawdę każdy kolagen, który będziecie przyjmowały, będzie miał praktycznie ten samo, to samo zastosowanie. Em, tak naprawdę w skórze właściwej mamy bardzo dużo włókien kolagenowych i włókien elastycznych. E, włókna kolagenowe i elastyczne to są białka. Włókna kolagenowe dają nam e, taki stabilny, e, powiedziałabym taki, stabilną, taki stabilny fundament, jeżeli chodzi o naszą skórę. Powoduje, że ona jest ładna, e, że ona jest napięta, że nie wisi. E, właśnie z czasem, kiedy tych włókna, kiedy te włókna kolagenowe ulegają degradacji, możemy zauważyć ten efekt starzenia, czyli pojawienie się zmarszczek, pojawienie się obwisłości i tak dalej, i tak dalej. Drugim białkiem i drugim włóknem, które jest obecne w skórze właściwej, jest też elastyna, która odpowiada za sprężystość skóry, czyli na przykład to, że ona po prostu się rozciąga, wraca. Jeżeli przytyjemy i potem schudniemy kilka kilo, to że po prostu ta skóra się, że tak to ujmę, kurczy i się um, rozszerza. Nie, to nie jest to słowo, które chciałam użyć. E, która się kurczy i e, następnie rozciąga razem z jakimś potencjalnym e, naszym chudnięciem czy tyciem. E, więc mniej więcej tak to wygląda. Włókna kolagenowe są właśnie ulokowane tutaj w tej części skóry właściwej. E, początkowo wszystkie preparaty, które tak naprawdę były z tym kolagenem, to były preparaty, które miały na celu profilaktykę w różnego rodzaju chorób mm, chrząstno-stawowych i były to tak naprawdę tylko w tym kierunku em, zalecane suplementy. Em, w Polsce, w Europie, bo w Japonii, jak my tak naprawdę ten kolagen dopiero przyjmowaliśmy, głównie sportowcy czy osoby starsze, tak naprawdę w Japonii już wtedy były badania i były produkty, które były przeznaczone typowo właśnie do takiego em, używania, aby suplementować skórę, włosy i paznokcie.
Czy skórę i włosy bardziej, umówmy się. Z tymi paznokciami to tak średnio. E, więc tak naprawdę e, w Japonii oni są pionierami, jeżeli chodzi o przyjmowanie kolagenu i do tej pory tak naprawdę tam tego kolagenu przyjmuje się e, dużo. Pierwsze badania, które były przeprowadzone, były to badania in vitro na liniach komórkowych, które wykazały, że po spożyciu suplementów z kolagenem e, aminokwasy, na które rozpadał się kolagen trawiony, powodowały wzrost syntezy naszego własnego kolagenu. Więc tak naprawdę to badanie przemawia za tym, że rzeczywiście ten kolagen pomaga w syntezie naszego własnego. Później były prowadzone badania, gdzie mm, ludzie spożywali żelatynę najzwyklejszą i po spożyciu żelatyny zauważono znaczny i utrzymujący się do czterech godzin wzrost stężenia właśnie peptydów po spożyciu. Więc kolejne, kolejne badanie, które nam pokazuje to, że rzeczywiście te aminokwasy, na które rozpada się kolagen, w sposób znaczący powodują wzrost syntezy kolagenu właśnie przez fibroblasty. Więc kolejne badanie, które pokazuje nam i dowodzi, że rzeczywiście te suplementy mają rację bytu. Co więcej, kolejne badania znowu na szczurach, które były badania in vivo, które były przeprowadzane, pokazały, że długotrwała, i tutaj zaznaczam słowo długotrwała suplementacja kolagenem, powoduje, powodowała, kolagenem pochodzenia akurat tutaj był bydlęcy bodajże, powodowała e, znaczny wzrost e, kolagenu, jak i również spadek e, kolagenazy typu drugiego, która odpowiada za degradację włókien kolagenowych. Czyli oprócz tego, że sam kolagen się tutaj e, syntezował, dodatkowo jeszcze rzeczywiście e, enzym, który powoduje i odpowiada za rozpad włókien kolagenowych, jego poziom uległ znacznemu e, zmniejszeniu, czyli można powiedzieć, że jest to takie typowe już działanie anti-aging przy długotrwałej suplementacji. I to też większość producentów e, z jakby ma napisane na swoim opakowaniu, że minimum trzy miesiące, trzy miesiące e, powinna trwać suplementacja, zanim zauważymy pierwsze efekty. I ostatnie już badanie, które były, które były przeprowadzone na ludziach i tutaj e, grupa badana względem grupy kontrolnej, czyli grupa, która rzeczywiście przyjmowała suplementy na bazie kolagenu lub hydrolizatu kolagenu, a druga grupa kontrolna przyjmowała jakiś środek placebo, z tym, że one nie wiedziały, co przyjmują, na tym polegają takie badania. To grupa badana względem grupy kontrolnej po pobraniu próbek skóry zauważono, że rzeczywiście jest bardzo duży wzrost kolagenu typu pierwszego i czwartego, jak i również jest spadek proenzymu i spadek stężenia kolagenazy typu drugiego, więc każde badanie, na które się napotykałam, udowadniało mi, że rzeczywiście względem skóry tutaj ten kolagen ma rację bytu. Z tym, że oczywiście jeżeli chodzi o profilaktykę schorzeń chrzęstno-stawowych, to tutaj badań jest bardzo dużo i one już są prowadzone od bardzo długiego czasu i jest to potwierdzone naukowo, rzeczywiście przyjmowanie tych suplementów zazwyczaj e, wpływa pozytywnie e, na różnego rodzaju dolegliwości. Więc tak naprawdę ja w tych badaniach, o których Wam dzisiaj mówiłam, skupiłam się tylko i wyłącznie na takich badaniach, e, które pokazują nam e, wzrost jakby włókien kolagenowych w naszej skórze, bo nie ukrywajmy, że ja tutaj się zajmuję rzeczami beauty i, te, i ten kolagen, który będę Wam też polecała, bo wzięłam pod lupę tak naprawdę trzy takie kolageny, które są dosyć dostępne, dosyć dobrze dostępne w Polsce. E, one wszystkie tak naprawdę są z dodatkiem witaminy C, e, aceroli, czyli wszystko to, co tak naprawdę też pomaga, e, i pomaga w syntezie kolagenu, bo tutaj, żeby zaszła synteza poprawna e, kolagenu, niezbędna jest witamina C, dlatego bardzo często em, czy na opakowaniu, czy jest to dodatek, który jest gdzieś tam, że rzeczywiście jest kolagen z witaminą C. Jeżeli jest to sam kolagen, czyli taki proszek, który często się kupuje gdzieś na jakichś stronach z odżywkami, to dobrze jest po prostu suplementować to razem z, i przyjmować razem z witaminą, z witaminą C. Więc to tak w roli ścisłości. Jeżeli już mamy badania i literaturę za sobą i już jakby no wiemy, że ten kolagen rzeczywiście nam pomaga, to teraz kto powinien ten kolagen przyjmować? Słuchajcie, ja sama zaczęłam, powiem Wam szczerze, że tak jak Wam powiedziałam, ja jestem, jeżeli chodzi o suplementy, jestem tragiczna, ale stwierdziłam, że dobra, po, po, po robieniu tego researchu działa, no to kupuję. Kupiłam kolagen e, i zaczynam go przyjmować. Ja akurat kupiłam w proszku, zaraz Wam go pokażę e, i wytłumaczę. Niemniej jednak powiem szczerze, że troszeczkę się czaję na taki kolagen e, do picia. I teraz e, na polskim rynku, z tego co przejrzałam, oczywiście kolagenów jest bardzo dużo, ale z tego co przejrzałam, e, bardzo fajną propozycję, z bardzo fajną propozycją wyszła firma e, Doppelherz, e, tak mi się wydaje, e, z kolagenem właśnie typowo beauty kolagenem, który jest w takich jakby shotach. Ich macie trzydzieści i rzeczywiście e, cena jest też w miarę przystępna jak na kolagen, słuchajcie, bo to jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli coś by mi się pomyliło, to na pewno tutaj na dole to naprostuję, ale wydaje mi się, że tak. Jest to o tyle fajna sprawa, że on naprawdę jest, ma bardzo fajny, prosty skład.
Z tego co widziałam, chyba tam można wybrać dwa smaki, tak mi się wydaje. I zazwyczaj te kolageny, które są do picia, one wszystkie są smakowe. Ja przyjmowałam kolagen z duolife i bardzo serdecznie go polecam. O firmie duolife w ogóle chciałabym Wam nagrać filmik, dlatego że pracowałam kiedyś w miejscu, w którym współpracowaliśmy z nimi i miałam też takie wewnętrzne szkolenie a propos filozofii tej marki, z którą ja się bardzo zgadzam i są bardzo transparentni, jeżeli chodzi o ich składy. Oni mają też kolagen, też on jest z dodatkiem witaminy C, on jest w takiej pięknej różowej butelce, co nie jest istotne, jednakże fajna butelka. I on jest w takiej właśnie dużej butli i jego się trzyma w lodówce. I pije się z dawkowaniem dwadzieścia pięć mililitrów do pięćdziesiąt mililitrów, w zależności od tego, jakie są e, potrzeby. I teraz tak, dziewczyny, jeżeli chodzi o picie tego kolagenu e, i chłopaki, e, kiedy? Tak naprawdę zawsze, bo e, czy chcemy na przykład utrzymać nawilżenie w naskórku, bo badania pokazały, że długotrwała suplementacja kolagenem powoduje zwiększenie nawilżenia w naskórku, czy jeżeli na przykład jesteśmy w ciąży i em, boimy się rozstępów, czy na przykład jeżeli mamy tendencję do rozstępów i nam się troszeczkę przytyło, czy na przykład po prostu chcemy mieć skórę w dobrej kondycji i stwierdzi, i postanowimy, że chcemy te suplementy brać. E, pamiętajcie zawsze, żeby sprawdzać skład suplementów. Ja ten e, suplementy z duolife bardzo lubię, bardzo im ufam. Podoba mi się bardzo to, że oni wszystkie składniki, które mają u siebie, to są w stu procentach naturalne składniki. E, jeżeli biorą... Um, i one tak naprawdę, jeżeli tam jest mieszanka jakichś składników z różnych stron świata, to one właśnie są brane z tych farm. To nie jest na przykład, że coś jest hodowane, jakieś sadzonki są hodowane w Polsce, tylko to po prostu jest wyselekcjonowana uprawa, która musi być bioekologiczna, musi mieć ten certyfikat, a to znaczy, że oni siedem lat nie mogą używać żadnych nawozów chemicznych z, i wtedy dopiero dostają ten certyfikat i dopiero jakby firma duolife bierze od nich, um, bierze od nich te em, składniki jakby do swoich suplementów, więc jak najbardziej super. Jeżeli chodzi o smaki, o smak tego duolife, ja go bardzo lubię, on jest takim smak słodki mango, jednakże zawsze te kolageny na końcu mają dla mnie taki posmak trochę rybi i jest to no, normalna sprawa i jakby no, nie, nie, nie należy oczekiwać niczego innego. E, wiem, że na, e, na stronach internetowych możecie też znaleźć tabletki, możecie też znaleźć proszek i właśnie takie do picia. I teraz kwestia z tymi tabletkami taka, Ona, one ogólnie zawsze są tańsze, czyli jak spojrzycie sobie na, em, rozpis tego kolagenu, znaczy rozpis e, cenowy różnego rodzaju e, suplementów właśnie, e, jeżeli chodzi o kolagen, to zauważycie, że te, które są w tabletkach, są tańsze. Ale musicie wiedzieć, że tych tabletek dziennie trzeba będzie wziąć od trzech do sześciu, więc mimo tego, że to będzie tańsze, to notabene na sam koniec wyjdzie Wam to samo albo nawet i drożej, więc ja ogólnie nie polecam tych tabletek. Szczególnie, że e, jeżeli chodzi o osłonki tych e, tabletek, bardzo często one są zrobione z laktozy, więc jeżeli ktoś jest, ma nietolerancję z laktozy, e, ma nietolerancję laktozy, to raczej bym nie polecała, bardziej bym szła w stronę proszku lub w stronę e, takiego płynnego kolagenu. E, też czasami te osłonki u niektórych drażnią po prostu e, błonę żołądka i e, ja na przykład tak mam, że mnie brzuch boli, jak łykam te tabletki z tym takim rozpuszczalną, z tą rozpuszczalną fiolką, więc ja jakby tego brać nie mogę. Dlatego ja właśnie wyciągnę za pleców. Ja właśnie szukając kolagenu, słuchajcie, do picia tutaj, takiego troszeczkę bardziej powiedziałabym na cito, em, stwierdziłam, że tutaj mamy taki sklep, który się nazywa Holland and Barrett. To jest taki, powiedziałabym, taki sklep bardzo naturalny z suplementami. I to są, to są chyba suplementy, tak mi się wydaje, ale nie jestem do końca pewna. One są e, niemieckie suplementy, są to suplementy, właśnie to jest taki proszek z kolagenem. E, tutaj ten skład jest bardzo, bardzo prosty. E, tak naprawdę właśnie mamy tylko kolagen. I co jest w tym, akurat w tym suplemencie nie do końca ok i e, powiem szczerze, że e, sama wam mówię, sprawdźcie składy, sprawdźcie składy, a wzięłam po prostu ten, ten, ten kolagen już wcześniej, nawet nie sprawdziłam tego. Em, tutaj bardzo często są właśnie jest koncentrat z mleka, to jest taki, taka, to jest taki proszek, który można dodawać do em, szejków, do kawy, do wszystkiego, co jest płynne. E, więc powiem Wam tak, wykorzystam go, bo wykorzystam. Ale jeżeli ja bym miała Wam coś polecić, to ja i tak mimo wszystko polecam Wam, żebyście szły w te płynne kolageny, dlatego że tak, po pierwsze one są, em, tak, mają, mają bardzo proste składy, czyli tam jest witamina C, jakaś acerola, ewentualnie jakiś skrzyp i właśnie kolagen przede wszystkim. Po drugie właśnie nie mają tych em, osłonek, które mają e, tabletki, więc e, nie drażni Wam żołądka, jeżeli ktoś ma rzeczywiście nietolerancję laktozy, to nie ma z tym problemu. E, A proszki zazwyczaj bardzo często, mimo wszystko mają jakieś em, koncentraty em, mleka. Tutaj dodatkowo są jeszcze proteiny, które jakby dla mnie są w ogóle niepotrzebne, bo jeżeli ja potrzebuję zwiększyć sobie podaż białka, to mogę sobie zrobić odżywkę białkową, nie potrzebuję tego mieć w kolagenie. Więc kupiłam go, skorzystam z niego, ale to jest właśnie e, dla Was taka przestroga, żebyście raczej szły w te do picia kolageny. I wiem, że jest kolagen jeszcze jeden, a, ale pozwólcie, że się wspomogę szybko em, nazwą.
Bo zapomniałam. Collibre? Collibre. Collibre. To są, to jest też właśnie kolagen, który... Yy, i teraz tak, zazwyczaj jeżeli chodzi o te dozy kolagenu, czyli o te ilości tych, e, tego płynnego kolagenu, który producent nam proponuje, to jest od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu mililitrów. Ten kolagen e, e, Colibra ma sto dziesięć mililitrów pojemności, sto czterdzieści mililitrów pojemności, z tego co się nie mylę. I wydaje mi się, że jest to buteleczka na jeden dzień, czyli na raz. Oni mają trzy rodzaje tego kolagenu, mają Vital, mają Beauty i mają jeszcze jeden. I powiem Wam, popatrząc po składzie, naprawdę jest to bardzo obiecujący produkt. Składowo wydaje mi się, że wychodzi chyba na prowadzenie. Jest gdzieś tak z Duolife na, na równi, można powiedzieć. Minusem jest na pewno cena, dlatego że ten kolagen jest droższy podług reszty. I teraz, czy rzeczywiście jest wart swojej ceny? Nie wiem, musiałabym go przetestować. Ehm, zastanawiam się nad nim, bo na pewno e, Duolife testowałam i wiem, że jest naprawdę dobry. Ten e, właśnie zachęca mnie tą swoją pojemnością, dlatego że ta pojemność powoduje, że po prostu w, w tych stu czterdziestu mililitrach jest więcej tego kolagenu, więc jakby mamy taki większy boost. Mm, ale teraz druga rzecz, no też możemy sobie więcej nalać tamtego z butelki, tylko kwestia, na ile nam wystarczy. Więc to na dwoje matka wróżyła. Właśnie o tym Wam mówię, że czasami kupujemy jakiś produkt, bo jest tańszy, ale producent na przykład nam mówi dziennie pięć tabletek, więc tak naprawdę te dwadzieścia pięć tabletek, czy tam czterdzieści macie na ponad tydzień lekko, więc w sumie wychodzi na to samo. Plus jeszcze trzeba zapłacić za przesyłkę, za to i za tamto, więc ja uważam, że jeżeli są gdzieś e, takie plany, że dostajemy jedną buteleczkę na dzień i sobie ją pijemy lub jeden szocik na dzień, to jest ogólnie lepiej i bardziej w tą stronę Wam e, polecam. Chyba że po prostu ktoś e, lubi proszek taki najzwyklejszy, e, Forflex to się chyba nazywa, to są takie e, e, proszek w takich e, pomarańczowych e, e, saszetkach. I są to po prostu najzwyklejszy kolagen, który jest na stawy. I on tak samo będzie działał na Waszą skórę, to nie jest nic nadzwyczajnego. Tylko kwestia jest tego, że on jest po prostu bezsmakowy. Eee, a tutaj te kolageny beauty są bardziej na zasadzie takiego całego celebrowania tego momentu, ładnych opakowań, smacznych smaków, przyjemnych zapachów i tak dalej, i tak dalej, ale za tym też idzie cena. Więc tutaj Wam pozostawiam to do wyboru, czy wolicie troszeczkę taniej i jakby ten proszek jakoś tam rozpuścić i przełknąć i jest ok. Czy wolicie troszeczkę drożej i mieć tą całą, um, tą całą taką otoczkę takiej kobiecości, bo powiem Wam, że naprawdę no, te opakowania są bardzo takie przyjemne i dla osób, które są dużymi, e, dla Was, które jeżeli jesteście dużymi estetkami, estetami, to dla Was będzie to przyjemna, przyjemna sprawa. Nie polecam kolagenów w proszku. Jeszcze raz Wam mówię, przynajmniej takich e, w, w kolagenów, które gdzieś mają jeszcze dodatek jakiegoś mleka. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jest uczulony, to w ogóle to odpada. No jakby ja nie jestem uczulona, e, a, Nie jestem uczulona, no staram się nie jeść, ale nie jestem uczulona, więc spoko sobie to wykorzystam. Dla Was polecam Wam bardziej e, właśnie te pitne, albo te tylko czyste, e, bez jakiegokolwiek dodatku, e, mleka czy jakichś innych protein, tylko i wyłącznie witamina C. Lub acerola, bo acerola też jest bardzo bogata w witaminę C, więc bardzo dużo producentów dodatkowo ją też tam wrzuca, jak i również kwas hialuronowy, ale to nie jest mus, to jest taki dodatkowy tylko bajer. Podsumowując, czy suplementować się kolagenem? E, uważam, że z tych wszystkich suplementów, które mamy dostępne na rynku, ten kolagen wydaje się najbardziej racjonalny, dlatego że rzeczywiście są badania, które popierają jego działanie. E, więc jeżeli szukacie czegoś, jakiegoś boosta, który będzie Wam pomagał w tej walce codziennej o zdrowe stawy, o e, piękną skórę i tak dalej, i tak dalej, to jak najbardziej mogę powiedzieć, że z czystym sumieniem Wam rekomenduję suplementację kolagenem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że nie był nie wiadomo jak długi. Starałam się to w miarę streścić. Ehm, bardzo, bardzo by było, było mi... Bardzo byłoby mi miło, gdybyście dali mi łapkę w górę. Zapraszam też do komentowania na dole, czy próbowałyście któregoś z tych, próbowaliście, próbowałyście któregoś z tych kolagenów i czy u Was się sprawdził, czy nie. Zapraszam również na Instagram, e, gdzie wrzucam teraz coraz częściej różnego rodzaju posty z takim krótkim streszczeniem informacji a propos różnych schorzeń skóry, więc czasami fajnie jest się posilić jakąś nową dawką wiedzy. I widzimy się już w tym tygodniu. Pa, pa!